Siemaneczko wszystkim tu zgromadzonym. Dziś będziemy naprawiać kolumny denon SC-F109. Nie wiem, czy to widać, ale chyba coś widać. Sześcioomowe. Co z nim jest nie tak? Przede wszystkim są ukurzone i brudne. W ogłoszeniu pisało, że harczą. Jest jedna rzecz, którą zauważyłem od razu po otwarciu, mianowicie to, że jest ukurzone wszystko, ale to też nie jest istotne. Istotne jest to, że tutaj kopułki w głośnikach niskotonowych odpadają i prawdopodobnie jestem na 1 000 000% pewny, że harczenie wynika właśnie z tego, że kopułki są odklejone. Zaraz przetestuję, jak to gra, w sensie zademonstruję tutaj, bo ja już sobie testowałem i przykleimy sobie te kopułki, przynajmniej spróbujemy je przykleić na nowo i się okaże, czy to usterka spowodowana odklejonymi kopułkami, czy może coś więcej jest nie tak. Przygotowałem sobie na szybko tutaj stanowisko testowe, czyli radio samochodowe, tu podłączone do tego głośnika, a zasilanie, jakie wykorzystałem, to akumulator od wkrętarki, ponieważ nie chciało mi się szukać zasilacza. <laughs> Radyjko połączyłem z telefonem przez Bluetoothka, no i teraz będziemy testować. Tak to właśnie brzmi. Ten trochę mniej, ale to z uwagi na to, że proszę Państwa, kurde, mniej ta kopułka jest odklejona. Dobra, więc przejdźmy do naprawy. Przygotowałem sobie jakiś kawałek plastikonu, bo naprenik jeszcze działa, więc sobie wylewamy jakąś tam ilość. Pewnie za dużo wylałem teraz. <laughs> Dobra, wyleję trochę więcej, najwyżej później wykorzystam do nie wiadomo czego. Najłatwiejszym sposobem na odklejenie kopułek, które i tak się już w ogóle nie trzymają, będzie podważenie paznokciem. Kurde, powyrywam zaraz kable wszystkie. Czym to podważyć, kurczę? Pieczone. Jakiś śrubokręt by się przydał, nie? <laughs> Paznokciem też pomogę. Dobra.
No jak widać, jedna kopułka została zdjęta. Przejdźmy do zdjęcia drugiej. Druga kopułka powinna zejść łatwiej, ponieważ ona była jakby prawie w ogóle się nie trzymała. No jak widać, ona się prawie w ogóle nie trzyma z jednej strony, więc tak to wygląda. Proszę, może z drugiej strony wezmę, żeby to nie powyrywać. Delikatnie naokoło. Wiadomo, że tutaj to te kopułki w ogóle się nie trzymają, więc łatwo to schodzi, ale jakby ktoś chciał zdejmować w głośniku sprawnym, no to niestety trzeba już polać czymś, żeby klej puścił, bo no niestety samo z siebie to raczej można tylko rozwalić. No tutaj widać elegancką cewkę, dosyć spora jak na tego rozmiaru głośnik. Problem jest taki, że nagranie się wyłączyło. No i nie wiem, czy było w ogóle coś widać. Więc dobra, tą kopułkę mamy przyklejoną. Teraz będę przyklejał tą kopułkę. Kleimy tutaj nie za dużo, nie za mało. <laughs> Trochę przesadziłem już tutaj, ale można rozsmarować. Ale nawaliłem tego kleju naokoło. Kurde, muszę iść po wacik to wycierać teraz. <clears throat> Sprawa wygląda tak, że doczyściłem to w miarę ile się dało i oczywiście nie mogło obyć się bez problemów. Tutaj zmaściłem sprawę całkowicie, bo klej wyszedł po bokach i zrobiły się takie maźgi, że po prostu żygać się chce. No kurde, jestem bardzo niezadowolony z efektu, bo tutaj się pośpieszyłem z tej strony i też ogólnie kamera zasłania mi połowę widoczności, więc troszeczkę nie wyszło, no ale zobaczymy przynajmniej, czy będą grały poprawnie. Dobra, więc testujemy, czy to gra. Dobra, minęło trochę czasu. Chyba już wyschło, <laughs> więc przeprowadźmy test. Podłączyłem pierw ten głośnik, a raczej kolumnę tą, więc włączmy muzyczkę i sprawdźmy. No i mamy sukces. Ten głośniczek nie pierdzi. Drugi podłączony. Podgłaszamy.
Drugi też nie pierdzi. Także mamy sukces połowiczny, bo z wyglądu to średnio to wygląda. Kurde, no żeby tak zmaścić sprawę, to naprawdę. No czasami tak bywa. Kończę ten odcinek z naprawy kolumienek, głośniczków, jak kto woli to nazywać. Dobra, na razie wszystkim i do następnych niesamowitych odcinków.